Pierwszy sygnał jest pieniądz. 10 groszy. Następne 10 groszy. Tadam. Moneta. 20 groszy i bateria. Hyc do torby. 50. A Zbigniew przed chwilą 3 złote koło siebie przytulił. Pieniądz, pieniądz, pieniądz. 20. Chyba będzie ziko. Chyba jest złotówka. Gotówka. Obok foteli opuszczonych. Dwójeczka. Pięknie. Pięknie, pięknie. Odsunąłem ten fotel. I sobie leżała to. Krzesło, fotel. Jest pieniądz. Dwa. Dwa ziko. Ale wieje złotówa. Git. Na, na, na. Bon. Na 500 groszy. To jest fajne. Sygnał jak dzwon. Elegancko. O, ciszę. No to jest nówka. Git, git, git. 52 rocznik. Na brzegu. I już myju, myju ma zrobione. Co tam rzeźbisz? 5. 3. Tak, 100 groszy. Git. Piątka, piątka, piątka. Z głębokiego dołka. Git, git, git. Down, da, down, da, down. Down, da, down, da, down. Pyk. 200 groszy na wierzchu. Kto to widział? No moneta. Nie, 50 groszy. Ty myślałem, że dwójka.
Mam jednego centa jeszcze.
100 grosików. 9,1. Biżuteria, jakieś wielkie serducho. Łopanie. Radzieckie. No to teraz już się zdziwiłem się. Nie wiem, czy to wisior był, czy to odznaka. Coś tam, coś tam. Po niemiecku i po rosyjsku. Ale ładne. I duże. Git, git, git. 52, 9. 2 złote. Jest. Tu jest kosmiczny sygnał. Tu było 2 złote. A tu jest taki kosmiczny. Jak na coś. Jak to serce biło, tak jak dzwon tam. O, moneta i kapsel. 5 groszy i kawałek kapsli. Zbigniew jest tłumaczem języków obcych. Jaki, co to jest?
Ten S8.
S8? Ten, ale to nie jest po polskiemu. To coś tam, coś tam.
Ten to chyba 17.
To chyba jest sreberko w ogóle, co?
Chyba.
Chyba tak, bo tu się na rogu widzę, się świeci się. Dobra.
I co?
Strona auta. A tu jeszcze kasiora gdzieś była. Jest. Dwójeczkę. Jak tu iść do domu? 2009. Moneta za monetą. Złoty 20. Na razie układamy monety. <clears throat> Tu jest biżuteria. Zaraz będziemy mieli poukładane. Zbigniew liczy i się coś śmieje, coś się cieszy.
Cicho.
Zbigniew pierwszy.
Max 8.
Max 8. 2, 4, 6, 8, 9. Nie, dychę masz. Coś koło dychy będziesz miał.
W sumie.
Dycha i tu jest ta litwińska moneta.
A skąd wiesz, że Litwińska?
No.
1 cent.
Koń. Litwa.
A światowy człowiek ci.
Tu już angielskiego trochę umiem.
A?
Dziabongi. Piszczaty, durnowaty. Tu jest widelec, biżuteria, keta, keta.
Biżuteria, keta.
Od krowy morskiej. Ty mówisz krowa morska, tak?
No.
Takie są. Moje badziągi, dziabongi. O, kłódkę nawet mam. Takie baterie. Takie, takie, takie. Chyba dwie zawleczki. I monety. Też nie liczyłem.
To policzymy, nie? Dycha. 20. 30. 5, 6, 7. 38. 39. Tu jest złoty 30 w tych dziesiątkach. Ponad 4 dychy ty.
No prawie tyle co ja.
No tak. Widać. Czekaj, jeszcze raz. A to. To, to, to. To, to, to. Nie wiemy co to. No to gitara, no. Około 4 dych tutaj wpadło. Daj słońca trochę. Blask. <laughs> Tyle fantów. I półwysep cały czas sypie jeszcze. Jak coś. Pozdrawiamy i do następnego. Hejka.